Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. Sobotę mamy 29 tygodnia, rok pierwszy, roku pierwszego. I cóż, dzisiaj dalej list do Rzymian. Dużo tego listu do Rzymian jest. 8 rozdział dzisiaj zaczynamy, czyli serce tego listu. I bodajże w Biblii Tysiąclecia ten 8 rozdział jest zatytułowany Życie w duchu. Chyba tak. Tak to chyba jest tutaj nazwane. I od czego tutaj Paweł wychodzi? No zastanawiałem się długo, jak to, kochani, najłatwiej przedstawić, co tutaj Paweł napisał. Bo tu nam się pojawiają, dobra, to po kolei. Tak. Dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, tak, jak jest, w Nim żyjemy, w Nim mieszkamy, przebywamy, jesteśmy w Nim zakorzenieni. Nie ma już potępienia. Oczywiście, jeśli w Nim mieszkamy, przebywamy, to znaczy, że naśladujemy Jego czyny, czyli stajemy się jak drugi Chrystus. O to tutaj chodzi. I skoro jesteśmy jak drugi Chrystus, no to siłą rzeczy ciężko jest, żebyśmy byli potępieni. O to tu chodzi. I teraz mamy prawo ducha, który daje życie w Chrystusie. To prawo ducha wyzwoliło cię spod prawa grzechu i śmierci. Tu musimy pamiętać o tym, że Paweł używa tych terminów prawo, jako prawo to żydowskie, też z uwzględnieniem przede wszystkim tego dekalogu, który ma swoją własną nazwę w Księdze Wyjścia. Tak? Prawo grzechu i prawo ducha. Tak? Prawo grzechu, czyli że dokonuję tych rzeczy, których nienawidzę, których nie chcę, a jednak je robię. Także dokonuję tego we mnie grzech, we mnie mieszkający, tak jak to Paweł w tym poprzednim rozdziale napisał. <clears throat> I mówi tutaj o tym jako o prawie grzechu, czyli wykonuję to, czego nienawidzę, a nie robię tego, co chcę dobrego. To by było to. Czyli to prawo ducha, czyli życie w łasce, którą mi przyniósł Chrystus, w tym usprawiedliwieniu, w tym naśladowaniu Jego życia i w tym, czego mi Jezus udziela do tego, żeby prowadzić życie zgodne z Bogiem. Czyli między innymi również żyjąc dzięki prawu łaski czy prawu ducha, wypełniam również duchowo całe prawo. I wszystko jest w porządku, bo to sam Chrystus udziela mi tych sił do wypełniania tego prawa. Prawa Bożego. To, co było niemożliwe dla prawa, no właśnie tutaj jako tego prawa żydowskiego, ponieważ ciało czyniło je bezsilnym, tego dokonał Bóg. No bo tak, bo jak to za chwilę Paweł napisze, że ciało dąży do rzeczy niebożych, a duch dąży do rzeczy duchowych.
Tak, podobnym on zesłał syna swego w ciele podobnym do ciała grzesznego. Tutaj odsyłam oczywiście do lepszego zrozumienia tego ciała grzesznego, czy ciała ciał, do pierwszego listu do Koryntian, do tego 15 czy 14 rozdziału, gdzie tam Paweł właśnie rozważa te kwestie ciała duchowego i ciała grzesznego. Tak? Ciało duchowe rozwija się w nas po przyjęciu chrztu i sobie wzrasta, a ten nasz stary człowiek, czyli to ciało grzeszne, obumiera. Ciało, ciało. Dosłownie. Tak. Podobnym do ciała grzesznego dla usunięcia grzechu wydał w tym ciele wyrok potępiający grzech, aby to, co nakazuje prawo, wypełniło się w nas, o ile postępujemy nie według ciała, ale według ducha. I Paweł też jest praktykiem, bo on wie, że po chrzcie również można się odwrócić od Chrystusa, tak? I wrócić do tych czynów ciała grzesznego, do tych czynów ciała ciał, jak to wyraził w tym liście do Koryntian. Także spoko. Z tym się spotykał Paweł. Ci bowiem, którzy żyją według ciała, dążą do tego, co chce ciało, ci zaś, którzy żyją według ducha, do tego, co chce duch. Też pamiętajmy o tym, że rzeczywiście tutaj Paweł dostrzega to napięcie, które występuje pomiędzy naszym ciałem i tym duchem, tak? Tylko pamiętajmy o tym, że nasza natura jest zraniona przez ten grzech pierworodny i rzeczywiście no, my mamy tę ranę w naszej woli, w naszym rozumie, ale nie jest to, ten nasz rozum i ta nasza wola nie są zniszczone, więc możemy rozeznać, co jest dobre i za tym pójść. Także spoko, nie ma problemu. Także jeśli nawet ciało nam by tutaj chciało żyć po swojemu, wypełniać jakieś swoje chęci, pragnienia, wypływające często z natury, ale przez to zranienie, przez grzech pierworodny, no czasami te nasze różne potrzeby mogłyby się dokonywać w sposób grzeszny, tak? Jak na przykład podstawowa jakaś potrzeba nasza biologiczna, jak jedzenie, no to może się przerodzić w obżarstwo i tak dalej, i tak dalej. Na tej zasadzie. Także tutaj pamiętajmy o tym, żeby ciała nie potępiać, bo my nie jesteśmy jako katolicy spirytualistami, czyli że my to podkreślamy ducha, a ciało to niech zginie. Nie, nie, nie. Ciało nie jest złe. To chcę powiedzieć.
Także, kochani, ciało nie jest złe. No, trzeba nad sobą panować i tyle. Trzeba panować nad ciałem. Ale też, kochani, przecież musimy panować nad umysłem. Nad tym, co w tym umyśle naszym się rodzi. Także moglibyśmy powiedzieć, że nasz umysł gdzieś jest też zakotwiczony, ma swoje korzenie w naszej duszy. Także to nie jest tylko kwestia naszego ciała, że ma jakieś swoje popędy. Nie chcę tutaj mieszać się z językiem psychologicznym, także tak wyrażam te terminy na sposób intuicyjny, nie jakiś naukowy. <clears throat> Ma te swoje jakieś, w cudzysłowie, pragnienia, ale umysł tak samo, także tutaj różnicy takiej między ciałem czy naszą duszą nie ma, bo jedno i drugie jest zranione przez ten grzech pierworodny i skutki tego doświadczamy. Skutków tego doświadczamy. Ale okej, dalej. Dążność ciała prowadzi do śmierci, dążność ducha do życia i pokoju. Ponieważ dążność ciała jest wroga Bogu, nie podporządkowuje się prawu Bożemu, ani nawet nie jest do tego zdolna. Tak, ci, którzy żyją według ciała, nie mogą się podobać Bogu. Tak. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. I dalej dążę tutaj do tego fragmentu, gdzie mamy te trzy rzeczy. Tak. Jeżeli ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Skoro zaś Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu, duch jednak ma życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. I tutaj pamiętajmy, że święty Paweł korzysta z teologii żydowskiej, gdzie Żydzi, mając za podstawę pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju, tak, tutaj konkretnie drugi rozdział Księgi Rodzaju, sam początek, podczas stwarzania człowieka Pan Bóg go lepi z prochu ziemi. Tak, i tutaj Żydzi rozróżniają ciało jako basar i duszę jako nefesz, tylko że u Żydów to jest nierozdzielne. I u Żydów jest tak, że dusza też może umrzeć. Także o tym pamiętajmy. W naszej kulturze grecko-łacińskiej, w kulturze chrześcijańskiej, katolickiej, no, my mamy takie pojęcie na temat naszej śmierci, że ciało umiera, a dusza jest nieśmiertelna, tak? I zawsze się tego żeśmy uczyli. U Żydów tak nie jest. I tutaj właśnie to basar i nefesz. Nefesz to jest odpowiednik naszej duszy, basar to jest ciało. Jeszcze Paweł dodaje ducha, tak? I co to jest ten duch? Duch, dusza i ciało. <clears throat> Jak mamy, kochani, ten drugi rozdział Księgi Rodzaju, tam jest powiedziane, że ulepił Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. No to owe właśnie tchnienie życia to by był ten duch, w cudzysłowie. Dech ożywiający, po hebrajsku nishmat haim. Nishmat haim, ten dech ożywiający. No bo stworzył tego człowieka, ma basar i nefesz, no i przez to właśnie człowiek stał się istotą żyjącą, czyli nefesz hajach, czyli życiem żyjącym, albo istotą żyjącą, no można tak to też przetłumaczyć. No i teraz moglibyśmy to hebrajskie Nishmat Haim, czyli ten dech ożywiający, przetłumaczyć na język filozoficzny jako akt istnienia. Bo, kochani, my jako ludzie mamy ciało, duszę i właśnie akt istnienia pochodzący bezpośrednio od samego Stwórcy, tak samo jak dusza bezpośrednio pochodzi od Stwórcy. Z tym, że no właśnie akt istnienia to jest ta nasza doskonałość, która powoduje, że ta nasza dusza żyje, a z kolei dusza organizuje ciało. I tak to w języku filozoficznym istnieje. I tak to chyba najlepiej opisuje ta teoria, no właśnie te relacje pomiędzy naszym ciałem, naszą duszą i właśnie tym aktem istnienia. I teraz, kochani, niezależnie od tego, czy ja w Pana Boga wierzę, czy nie, czy będę zbawiony, czy potępiony, ja ten akt istnienia mam, tak? Czyli ja będę istniał. Niezależnie, jeszcze raz to powtarzam, czy ja w Pana Boga wierzę, czy też nie. Bo to właśnie to jest ten dech ożywiający. Jeśli Pan Bóg coś stworzył raz, to to istnieje. Tylko my tutaj, jak wchodzimy, kochani, na poziom życia łaską, poziom życia z Panem Bogiem, no to się okazuje, że prawdziwe życie może się tylko dokonać w Panu Bogu. A to, że ja grzeszę, tak jak Adam i Ewa zgrzeszyli, i oni są pozbawieni tej Bożej łaski, życia z Panem Bogiem, no to właśnie to jest byle jakie życie. Oni niby istnieją, ale są pozbawieni właśnie tej łaski Bożej, gdyż zgrzeszyli, gdyż się jej wyzbyli. I tutaj możemy to porównać do tego, o czym pisze dzisiaj Paweł. Czyli właśnie dzięki temu duchowi z wielkiej litery, czyli samemu Duchowi Świętemu, nasz duch jest ożywiany na nowo. Czyli chodzi tutaj o ten akt istnienia, który z kolei dalej organizuje duszę, a dusza z kolei organizuje ciało.
Także tutaj ten nasz duch, czyli akt istnienia, jest ożywiany przez Ducha Świętego, który daje nam właśnie to prawdziwe, właściwe życie w Bożym rozumieniu tego słowa, tak? Żyć w Biblii to znaczy żyć z Panem Bogiem. To jest właśnie żyć w łasce. Jeśli pierwsi ludzie umierają, to nie muszą fizycznie umrzeć. Oni umierają właśnie duchowo, czyli nie mają łączności z Panem Bogiem. I o to tutaj chodzi i najłatwiej można to w taki sposób, kochani, wytłumaczyć. Także jeśli tutaj Paweł pisze o duchu, duszy i ciele, to pamiętajmy, że ten duch z małej litery pisany, u nas występujący, to można to utożsamić z aktem istnienia. Jeśli mamy w Piśmie Świętym ducha z wielkiej litery, no to mamy tutaj na myśli Ducha Świętego, który właśnie udziela nam tego życia w łasce. Żebym żył życiem prawdziwym, życiem zgodnym z wolą Bożą, no po prostu żebym żył z Panem Bogiem. W przyjaźni z Nim, w łasce, jak to nazwiemy, to już nie jest aż tak super ważne. Żyć w Piśmie Świętym to znaczy żyć w łączności z Panem Bogiem. I On mi tego życia udziela. No i okej. I drugie czytanie. <clears throat> Mamy tutaj to wezwanie do nawrócenia. Jacyś ludzie przychodzą do Jezusa i mu mówią, że Piłat w świątyni pozabijał jakichś Galilejczyków. No nie wiadomo do końca, o co chodzi, bo tam oni tego nie opisują. Z Ewangelii się tego też nie dowiadujemy, co tam się stało na tym placu świątynnym, ale wiadomo, że Piłat wparował pewnie jakimś wojskiem. Może tam jakieś zarzewie buntu wystąpiło. Nie wiadomo. Coś się stało i wymordował tam tych chłopów, którzy składali swoje ofiary. I jak to jest napisane, że Piłat zmieszał ich krew z krwią ich ofiar. Czyli oni składali tam w świątyni ofiarę. On jak ich pomordował, Piłat, w sensie ta krew, która się z nich wylała, no to zmieszała się z krwią ich ofiar. No i się zastanawiają. No to co, oni coś złego zrobili, że taka kara ich spotkała? No i Jezus im tłumaczy. Na podstawie tych wydarzeń, no jakichś faktycznych, tak? Myślicie, że ci mieszkańcy Galilei byli jakimiś większymi grzesznikami niż inni Galilejczycy? Oczywiście, że nie, ale wam mówię, że jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Tak? Bo oczywiście jeśli się nie nawrócę, to zginę, umrę. I właśnie chodzi o tę śmierć duchową, śmierć na wieki, tak? Czyli ta moja sytuacja może być o wiele gorsza niż tych chłopów, którzy zostali wymordowani przez Piłata. I sam Jezus przytacza kolejny przykład, tak? A myślicie, że owych 18, na których zawaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? No i oczywiście, że nie. Ale powiadam wam, że jak się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Także Tutaj Jezus też jest zakorzeniony w rzeczywistości, wie, co wokół niego się dzieje i potrafi też dostosować do tego swoją naukę, tak? Wyprowadzić z tego jakieś dla nas zbawienne wnioski. Także jak widzimy, że jakaś tragedia się dokonuje, to żeby sobie nie myśleć o tym, że ponieśliśmy jakąś karę od Pana Boga zesłaną, bo żeśmy zgrzeszyli, to nas ukarał. No nie. Wcale nie. Ale niech nam to przypomina, że nasze życie jest kruche i że w każdym momencie możemy umrzeć, także no, najwyższy czas, kochani, żeby się nawrócić. I już. I dalej jest ta przypowieść o figowcu. I oczywiście tym człowiekiem, który jest właścicielem winnicy, gdzie jest ten figowiec, no to jest sam Bóg Ojciec. I tym ogrodnikiem, który ma okopać ten figowiec, no to sam jest Jezus, czyli Syn Boży. Przychodzi na ziemię, żeby właśnie nas, można by powiedzieć, użyźnić. Użyźnić, okopać i żebyśmy wreszcie wydali ten owoc nawrócenia. No ale też Jezus zaznacza to, że jeśli nie wydamy tego owocu, no to okej, no to jest ten. No to się to drzewo wytnie. Po co ma właśnie ziemię wyjaławiać? Tak? Na ten rok go pozostaw, aż go okopię i obłożę nawozem. Oczywiście to też jest odwołanie do tej mowy inauguracyjnej Jezusa w Nazarecie. Tak? Abym obwoływał rok łaski Pana. No to jest właśnie ten rok łaski, czyli rok jubileuszowy. Rok jubileuszowy wiązał się właśnie między innymi z odpuszczeniem długów, z uwolnieniem niewolników i tak dalej, i tak dalej. Także ten rok łaski. I jak Jezus mówi, że jeszcze na rok je pozostaw, to właśnie chodzi o ten rok łaski. Także mamy ten wyjątkowy rok łaski, rok święty, dany nam od Boga, gdzie ja mogę się nawrócić. Także nie zwlekajmy z tym nawróceniem, bo później może być za późno. No to wszystkiego Wam Bożego i tak się dzisiaj już nagadałem, ręka mnie boli od trzymania telefonu. Wszystkiego Wam Bożego. Narka.